Dzień dobry, dzień dobry. Poniedziałek, godzina osiemnasta to znak, że czas wypić naszego szota motywacyjnego. Dokładnie tak. I dzisiaj zapraszam Cię jak, jak co tydzień na małą dawkę psychologii po to, abyś potrafiła, potrafił podnosić swoją motywację i nie tylko. No właśnie, bo dzisiaj tematem jest to, jak podnosząc swoją pewność siebie, możemy zwiększać swoją motywację. I do tego serdecznie Cię zapraszam. Aby lepiej zrozumieć mechanizm, który, o którym chcę Ci opowiedzieć, przedstawię Ci dzisiaj jeden eksperyment i jedną prawdziwą sytuację z polskiego piłkarskiego podwórka. Gotowy? No to zaczynamy. Jeżeli chcemy pracować z pewnością siebie, to nie możemy tego zrobić, póki dobrze tego nie zdefiniujemy, czym ta pewność siebie jest, ponieważ wielokrotnie pojęcie pewności siebie, wysokiej samooceny, poczucia własnej wartości są mylone w definicjach różnych autorów. Najbardziej pasuje mi definicja Artura Króla, który mówi wprost, że pewność siebie to jest dobre samopoczucie przy wykonywaniu jakiejś czynności. Komfort, można by wręcz rzec. Czym się to różni od wysokiej samooceny i wysokiego poczucia własnej wartości? Samoocena wiąże się z tym, jak my postrzegamy własne umiejętności w danym zakresie. Taka ocena własnego ja. I teraz pułapka jest tutaj. Paradoksalnie może się zdarzyć, że mając wyższą pewność siebie, wyższą samoocenę, twoja pewność siebie będzie niższa. Dlaczego? Pewność siebie wiąże się z tym, na ile odczuwasz komfort, wykonując pewne czynności. Czyli pewnie robiąc rano śniadanie, czujesz się pewnie siebie, prawda? Nie odczuwasz żadnego dyskomfortu. Ale gdybyś już miała, gdybyś już miał wystąpić jutro publicznie przed trzystoma osobami, ten dyskomfort mógłby się pojawić i jednocześnie pewność siebie obniżyć. I teraz ten, to zjawisko zbadała psycholog Karola Dweck, ponieważ wzięła grupę uczniów i zadała im zadanie matematyczne na tyle proste, aby każdy z nich mógł sobie z tym zadaniem poradzić. I rzeczywiście tak było. Po dobrze wykonanym zadaniu pochwaliła połowę uczniów za inteligencję, a drugą przypadkową połowę za starania i chęć zrobienia tego zadania dobrze. Następnie zapytała się, które z dzieci chcą kolejne zadanie. Czy wybrać takie trudniejsze, czy takie łatwiejsze. Pewnie jak się domyślasz, dzieci, które zostały pochwalone za inteligencję, chętniej w drugiej kolejności wybierały łatwiejsze zadania. Natomiast dzieci pochwalone za starania z dużo większą łatwością wybierały jako drugie zadanie trudniejsze. Dlaczego tak się stało?
Ponieważ dzieci pochwalone za inteligencję trochę były pochwalone za wynik. W związku z czym miały obawę, że jeżeli drugiego zadania nie rozwiążą, to ich samoocena o tym, że są inteligentne, będzie już nieaktualna. Tej obawy nie miały dzieci, które zostały pochwalone za staranie, ponieważ bez względu na wynik trudniejszego zadania wystarczy, że będą się bardzo starały i pewnie ponownie zostaną docenione. Jak ta sytuacja ma się w sporcie? Pewnie pamiętasz, w dwa tysiące piętnastym roku była, e, były rozgrywki Pucharu Polski, w których ku zaskoczeniu wielu kibiców drużyna Błękitni Stargard dotarła aż do półfinału tych rozgrywek, pokonując po drodze rywali teoretycznie dużo trudniejszych, dużo lepszych. I w półfinale Błękitni Stargard podejmowali drużynę Lecha Poznań, która wtedy była pretendentem do mistrza Polski. Wejdźmy na chwilę w głowy piłkarzy przed tym meczem. Z jednej strony Błękitni Stargard, którzy mogli prawdopodobnie mieć takie nastawienie do tego meczu. Dużo już osiągnęliśmy, nawet jeżeli przegramy ten mecz, zostaniemy docenieni przez kibiców, bo bardzo się staraliśmy do tej pory. I właściwie na ten mecz wyjdźmy z, z takim nastawieniem, aby dać siebie sto procent i dobrze się bawić. Czyli ich samoocena w stosunku do drużyny Lecha Poznań mogła być niższa, ale paradoksalnie powodowała wyższy komfort gry i jednocześnie wyższą pewność siebie. Z kolei co mogło się dziać w głowach Lecha Poznań? Lech Poznań, jadąc do Stargardu, pewnie myślał, nie możemy przegrać z drużyną drugoligową, która na co dzień, przepraszam, pierwszoligową, która na co dzień gra dwie klasy niżej niż my. Kibice by nas zjedli. Czyli w, piłka- w głowach piłkarzy Lecha Poznań samoocena była wyższa, co powodowało mniejszy dyskomfort gry, bo mieli ogromną wewnętrzną presję do tego, żeby wygrać. Co się wiąże z tym? Ich pewność siebie podczas tego meczu pewnie też była trochę niższa. Jaki był rezultat? W tamtym meczu Błękitni Stargard pokonali Lecha Poznań trzy do jednego. Co prawda w drugim meczu rewanżowym odpadli już z rozgrywek, ale i tak był to ogromny sukces piłkarzy Lecha Poznań. Jak te doświadczenie i te przykłady sportu ty możesz wykorzystać do tego, aby podnosząc swoją pewność siebie, budować większą motywację? Ano tak, że jeżeli będziesz siebie chwalił bardziej za starania, za to, że działasz, że nie spoczywasz na laurach, że nie boisz się wyzwań, to chętniej będziesz podejmował coraz to większe wyzwania. I tak samo z twoim dzieckiem. Jeżeli będziesz chwalił dziecko nie tylko za, za efekty, ale za to, że chce, że się starał, to chętniej będzie podejmowało coraz to trudniejsze zadania, coraz to trudniejsze wyzwania, bo nie będzie się bało o rezultat tych działań.
Więc chwaląc siebie, twojego sportowca czy twoje dziecko bardziej za to, że się starało, niż za wynik, który zyskało, zyskujesz tym, że ma on większą motywację do tego, aby podejmować kolejne wyzwania i działania, ponieważ jego komfort wykonywania tych zadań jest wyższy, bo nie czuje presji, co za tym idzie, jego pewność siebie jest wyższa. Podsumowując w bardzo prosty sposób, podnosząc pewność siebie swojego dziecka i komfort jego pracy, jak również sportowca lub swój, masz większą motywację do tego, żeby sięgać wyżej, żeby przekraczać swoje granice. Tego Tobie życzę. Jeżeli to wideo było dla Ciebie wartościowe, to ja oczywiście będę bardzo wdzięczny za to, że podzielisz się nim na swojej stronie facebookowej, zalajkujesz, dasz komentarz, dzięki czemu nasze cotygodniowe treści dotrą do większej liczby osób, większej liczby sportowców, a wiemy, że w tym trudnym okresie próby, próby dla niejednego zawodowca, który musi utrzymać swoją dyscyplinę i motywację na wysokim poziomie, pewnie każda wskazówka będzie cenna do tego, aby to zrobić. Ja życzę Tobie miłego tygodnia, dużo motywacji na ten tydzień i do zobaczenia już za tydzień. Cześć!